Trivita. Centrum Nowoczesnej Rehabilitacji i Opieki. w w w kropka trivita kropka p l. Z miłości do życia.
To pierwsza nowa kopalnia od prawie trzydziestu lat. Dziś w Jastrzębiu-Zdroju oficjalnie zainaugurowano działalność kopalni węgla kamiennego Bzie Dębina.
Bardzo dobrze. Ludzie mają przynajmniej pracę. Ci, co tu pracują, młodzi, młodzi, młodsze pokolenie.
Nowa kopalnia to w tej chwili szyb, któremu nadano imię Jan Paweł oraz budynki między innymi maszyny wyciągowej i tymczasowy budynek administracyjny.
dwanaście lat temu w tym miejscu było tylko błoto, była łąka, były nieużytki. I razem z moimi kolegami z zarządu przyjechaliśmy tutaj pierwszy raz, to był styczeń dwa tysiące siódmego roku i powiedzieliśmy, tu będzie kopalnia. To się sprawdziło.
Kolejne budynki powstaną w ciągu najbliższego roku. Docelowo powstać ma także jeszcze jeden szyb.
Bardzo się cieszymy, że ten surowiec jest tutaj na naszej ziemi i to w tej chwili faktycznie jest największe złoże węgla koksującego w Europie. Te sto osiemdziesiąt milionów ton to są, to są zasoby operatywne, tam tych zasobów jest zdecydowanie więcej. To, to co my w tej chwili założyliśmy, że możemy wydobyć. To jest przyszłość tej spółki, przyszłość naszych górników tu, ale również koksowników i myślę, że dużej, dużej części też metalurgów całej Europy.
Według planów wydobycie w pierwszej ścianie będzie możliwe za dwa trzy lata. Docelowo kopalnia ma wydobywać w czterech ścianach.
W górnictwie otwarcie kopalni to jest ta decyzja, która e, zakończyła wszystkie działania przygotowawcze i zaczyna się od pierwszych e, grud węgla wydobywczych, które już trzeba drążyć i przygotowywać ściany wydobywcze, przygotowywać korytarze, chodniki, szyby. To jest, myślę, że dwudziesty drugi rok to już taki moment, kiedy będzie kopalnia chodziła normalnie, chociaż jeszcze nie na pełnym wydobyciu.
Kopalnia wydobywać ma około dwóch milionów ton węgla koksowego rocznie. Złoża mają zagwarantować wydobycie na co najmniej trzydzieści lat. Już dziś w kopalni Bzie Dębina pracuje ponad dwieście trzydzieści górników. Zostali tu przeniesieni z innych zakładów Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Docelowo w zakładzie pracować ma około dwóch tysięcy osób.